Przepisy Joli.com.
Witajcie kochani, dzisiaj zrobimy przepyszny sos barbecue. Zapraszam.
Sos barbecue. Do rondelka dajemy 3 łyżki keczupu, 3 śliwki suszone, łyżeczkę chilli, łyżeczkę czosnku, 3 łyżki miodu i 3 łyżki whisky. Rondelek umieszczam na średnim gazie i mieszając zagotowuję sos.
Nasz sos barbecue już jest gotowy. Do zobaczenia, cześć!
Przepisy Joli.com.
Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.